Hejka, witam się z wami we wtorek. Jest 15 po siódmej, jest mega późno, dlatego będę jechać Uberem. Zjem śniadanie i ubieram się i wychodzę. Jak co dzień jadę do pracy, dlatego muszę się zbierać. Dzisiaj mam na sobie białą bluzkę, taką zwyczajną z długimi rękami. Rękami, Boże. Bluzkę z długimi rękawami i taką narzutkę, którą kupiłam w podziemiach Centralnego w Warszawie. Także ona jest taka długa, tutaj na dole ma takie przecięcia i tak dzisiaj się prezentuje. Dzisiaj rano umyłam włosy, chociaż było mega zimno w mieszkaniu, nie chciało mi się wstać. Zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Może spotkam się z moją przyjaciółką. Jak wyjdzie z pracy, pracujemy dość blisko, więc mam nadzieję, że to wypali. Także zapraszam Was na 8 Vlogtober ze mną. Ja już zjeżdżam, bo mój Uber właśnie podjechał, także jedziemy do pracy. Mam nadzieję, że się nie spóźnię.
One eternity later.
Czas wychodzić z pracy. Uhuhu. Idę coś zjeść, idę spotkać się z Gosią. Do widzenia. Już jestem w galerii, czekam, aż Gosia skończy pracę i zobaczymy, gdzie dalej nas nogi poniosą. Pogoda jest marna na dworze, bardzo pada, więc zobaczymy, czy zostaniemy tutaj, czy pojedziemy sobie do cukierni na przykład. Mam taką fajną jedną knajpę, Chude Ciacho ona się nazywa, więc zobaczymy, czy tam pojedziemy. Na razie czekam na Gosię, o 18 kończy pracę. Także jeszcze mam z 20 minut. Może pójdę sobie zobaczyć coś, jakiś shopping, coś tego. Zobaczymy. Także chodźcie, chodźcie, idziemy dalej. Zobaczcie mojego pysznego pad thaia. Miam.
Pad thai był mega pyszny, najadłam się bardzo, także zobaczymy, czy będę miała siłę chodzić po sklepach. Ale poczekać na Gosię muszę. Wow, jaki piękny wianek. Jaka śliczna pufa, zobaczcie. Ile to jest pięknych rzeczy, wykupiłabym cały sklep tutaj, przysięgam. Wow. Tylko zobaczcie na te rzeczy, piękne są. Zobaczcie, jaka fajna skarbonka. Ha. Kostka, ile ona? 49 zł. Fajna, mega. Powiem wam szczerze, że to jest mój ulubiony sklep, Mohito.
Sobie co kupiłam dzisiaj.
Ha! Wiedziałam, że to kupisz, wiedziałam.
No jakąś musiałam, ale w tym kolorze
Hej, Gosia. <laughs> Tak.
Kręcisz vloga?
Bo dzisiaj, teraz jest vlogtober, to wiesz, to codziennie się kręci.
Serio?
Tak. Jest i Gosia Gosieńka, idziemy do chudego ciacha. Jak kupa wyglądam oczywiście.
Tak, bo chcemy być chude.
Jedziemy.
Tam, nie tam. Jedziemy do Chudego Ciacha, to jest osiemnastką prosto do Andersa.
To czekaj, to tu chyba.
Jesteśmy jeden przystanek od naszego miejsca docelowego, idziemy do Chudego Ciacha, tak jak już wspominałam. Ale niestety <laughs> wyszłyśmy o jeden przystanek za daleko. Za wcześnie.
Za wcześnie.
Za wcześnie.
Na twoje polecenie.
Na moje polecenie, ja oczywiście źle sprawdziłam. Idziemy. Nie pada chyba, czy pada teraz?
Trochę pada. No pogoda nie sprzyja.
Nie sprzyja vlogowaniu.
Można to powiedzieć.
Nie sprzyja. Nie.
Październik pełną parą.
Październik, tak. Taka prawdziwa jesień. Ile nam jeszcze zostało? Sprawdzę.
So close.
So close yet so far.
You can almost taste it.
You can almost taste it. Czekaj. No to już prawie. Tam powinno być. <laughs> Oczywiście ludzie się patrzą jak na wariatki. <clears throat> Kto się kręci? Znaczy ja się kręcę wokół. <laughs> Wokół własnej osi. Buty już mi przemokły. Światło. <laughs> Światło.
<laughs> Z taką, nosisz je w sobie. Nie, z taką srebrną tą jeszcze.
Tak, po światło, ale to jak się...
Światą.
O, to jest neon. Dobra, księgarnia. Coś tu idzie? Nie. Dobra. O, jest prawie. Jest!
Jest jakby luksusowo.
Chude ciacho! Uhu, dotarłyśmy! Gosia, co sobie zamówiłaś, powiedz?
Czekoladę i serniczek wegański.
Serniczek wegański.
A teraz rozpakowuję opaskę zakupioną w dniu dzisiejszym.
Yeah. W dzisiejszym. A ja czekam na fit... Nie, fit... Freak shake to się nazywa. Ale jest fit proteinowy, więc jest fit, także no regrets.
Proteinowy.
<laughs> Chociaż wygląda jak nie fit, ale jest fit.
No.
Podobno. <laughs> Tak mawiają. Fajnie tu. Kamilusia atmosfera.
No, jesteśmy sami.
No właśnie, jesteśmy same. Fajnie tak w tygodniu, bo nikt nie ma czasu na szlajanie się tak po kawiarniach.
No.
Także idealnie. Nie lubię jak pada, bo potem mi się włosy brzydko układają. Ach.
No, no, no.
Smacznego, Gosia. Gosia dostała gorącą czekoladkę. <laughs> Kakao. <laughs> Bo na przykład, nie wiem czy wiesz, ale w Coście jest normalnie Nesquik.
U.
<laughs> Bo
Mhm.
pokazuję Gosię tańczącą dynię do Every Night. <laughs> Gosia nie wie co.
Tego spróbuję.
Wow.
O.
No. Trochę tego.
Weź to człowieku, trzymaj dietę. <laughs>
O. No jest spoczko.
Ja jeszcze nie dokończyłam, muszę dokończyć. O Boże.
Za mamusię.
Za tatusia. O, jeszcze tyle mam. Wow. Gosia zjadła, a ja jeszcze muszę odpocząć, żeby to wcisnąć. Dobrze, że lokal jest do 21 w ogóle. <laughs> To może coś jeszcze wcisnę. Nie no, wcisnę, ale o Boże. Nie wiedziałam, że to będzie aż takie duże i aż takie słodkie i aż tyle będzie tych rzeczy nakiciane. O Boże, tak się zasłodziłam. Ale zaraz, spokojnie, zaraz to gdzieś wciśniemy, zaraz.
Calm down.
Calm down, calm down, zaraz to gdzieś wciśniemy. Gosia się najadła, szkoda, bo mi pomogła. <laughs>
Ale się też zasłodziłam mega. Myślałam, że to nie takie słodkie ten sernik, a jednak.
Niby fit, a słodkie. Tak się dzisiaj czuję. Gosia, widziałaś, że zdjęłam doczepy.
No.
I co sądzisz? Lepiej w krótkich czy w doczepach? Nie. <laughs> Naprawdę?
No.
Dlaczego?
Nie są już aż tak krótkie. No i dobrze wyglądasz tak też. Hoduj sobie natural
No tak, ale...
beauty.
Natural beauty, ale no... Myślałam, że wyhoduję swoje własne włosy przy doczepach. A tu...
Zdjęłaś sama, czy znowu odpadła?
<laughs> Nie, sama zjem.
Sorry, I am lost.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Zdrówko Gosi. <laughs> My już wyszłyśmy...
Okej, za 10 minut kolejny.
O, a mój za 13, 3 minuty sobie poczekam. My już jesteśmy na przystanku. Oj, jak ja <laughs> wyglądam, jak bałwan.
Ta pogoda jest słaba.
Już jesteśmy... Pogoda jest słaba, pada. I ja mam za 13 minut autobus, a Gosia ma za 10. Czekamy sobie na przyjazd naszego autobusu. Jest zimno.
Patrz, jak wieje.
Wieje i o, nieprzyjemna pogoda, naprawdę mega nieprzyjemnie.
Tu zawiewa pod daszek.
Dokładnie, zawiewa deszczem pod daszek i tak. Czekamy. Ale fajnie było, co?
Tak. Ale słodko mega.
Zasłodziłyśmy się okropnie.
Trochę goryczy dodał ten twój.
O, akurat mi się bateria kończy. Supi! <laughs> No dobra, w sumie to nic już nie będę nagrywać, bo jadę do domu od razu i będę montować tego vloga. Także Gosia, masz jakieś jeszcze ostatnie przemyślenia? Chcesz coś?
Nie, ale jeśli chcesz bardziej bliżej poznać Wiktorię, to call 6 9 7.
Jezu, jak wieje, sztorm. <gasps> Sztorm na morzu. Dobra, to ja się z wami żegnam. Gosia, pożegnaj się z widzami. <laughs> Pa, pa, pa. Teraz tu by się mówiło pa, pa. Pa, pa i do jutra, siemanczyk. Pa.